'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie. W ogóle nie wiem, czy mnie słychać, natomiast witam Was we vlogmasie numer 11. Dzisiaj w końcu udało nam się przed naszym wylotem na święta do Polski, bo później znowuż nasza Elif jest niedostępna, więc dzisiaj udało nam się spotkać z Elif w końcu na lunch. Przyjechaliśmy sobie do galerii, w sumie to Elif nas odebrała, przywiozła, a teraz gdzieś zniknęła, także z Elif to tak właśnie jest, że ciężko się z nią złapać, a później gdzieś tak znika. Także przyjechaliśmy na lunch, ja sobie piję kawę. Spędzamy po prostu czas z tymi tureckimi bliskimi, zanim wyjedziemy sobie do polskich bliskich i polskich znajomych, także mam nadzieję, że taki dzień z Elif Wam się spodoba. Mam nadzieję, że się da nagrywać, chociaż ona lubi kamerę, więc powinno nie być jakiegoś większego problemu. Także tak jak mówię, zjedliśmy lunch, ja sobie teraz piję kawę, Alex jeszcze lunch dojada, natomiast Elif gdzieś nam uciekła, zniknęła, więc po prostu na nią czekamy. Także dzień 11 uważam za otwarty.
Hey, Santa,
A ja myślałam, że ona nas zostawiła, ona poszła nam prezenty kupować. Nerede? Idziemy teraz kupić prezent dla mojej mamy, bo Elif się uparła, że kupujemy prezent dla mojej mamy, więc... Ama asansör şimdi. Asansör. <laughs> Myśmy wrócili ze spotkania z Elif. I oczywiście, <laughs> jak to z Elif, praktycznie nic nie nagrałam, bo ona w wielkim niedoczasie, jak to zawsze z Elif bywa. I miałyśmy dosłownie półtorej godzinki, żeby spędzić ze sobą czas. Więc był szybki lunch, ja wypiłam szybką kawę, Elif herbatę. Strasznie mnie, kochani, dzisiaj boli głowa, ale to dlatego, że od 2 dni w Bursie mamy 20, nawet ponad 20 stopni. Ale mimo tego, że mamy te 20 stopni, to są tak ciemne chmury, że wydawałoby się, że przez cały dzień jest to godzina, nie wiem, 19, 20. No i co? Raczej się już nie zdążymy spotkać w przyszłym tygodniu przed naszym wylotem do Polski, więc to było nasze ostatnie spotkanie w tym roku. No i oczywiście, jak to na Elif przystało, myśmy ostatnio kupili jej drobny, naprawdę drobny prezent, bo tak jak Wam mówiłam, kupiliśmy jej balsam do ciała oraz dyfuzor zapachowy, taki świąteczny zapach. No i ona oczywiście musiała zaszaleć. Kupiła prezent dla Aleksa, dla mnie oraz dla mojej mamy i dla mojej siostry, ponieważ dziewczyny kiedyś kupiły Elif torebkę, więc teraz Elif kupiła im prezent. Więc nie pokażę Wam, co kupiła moim dziewczynom. Za to pokażę Wam, co ja kupiłam dla Aleksa i dla siebie oraz co dostałam od Elif. Jeżeli oglądaliście zeszłorocznego Vlogmasa, to na pewno wiecie, że Elif kupiła mi torebkę, którą używam do dzisiaj i jest moją ulubioną torebką. No i w tym roku, czekajcie, również dostałam od Elif torebkę i to jest tak przepiękna torebka. Ja rzadko noszę małe torebki, no pewnie mamy wiedzą, że zamiast nosić plecaczek dla dziecka, małą torebkę dla mamy, jeszcze jakąś torebkę, no to zazwyczaj mamy jedną dużą torbę, tak zwany wór i wszystko tam wrzucamy. Ale ja już mam coraz większe dziecko i staram się właśnie nosić małe torebki, ponieważ ja takie małe torebki również lubię. I dostałam przepiękną torebkę w kolorze ciemnego brązu. Ona ma tutaj, czekajcie, to się tak przekładało. Ona ma tutaj taki wielki, gruby łańcuch. Ma oczywiście jeszcze taki pasek, że można sobie przerzucić przez ramię. Torebka jest, nie wiem, zbliżę <laughs> wam. Torebka jest przepiękna, jakby ktoś by był ciekawy, to ona jest ze sklepu Ipekyol. Ja tam nigdy w tym sklepie nie byłam. No ale Elif wie, że ja tak samo jak i ona w sumie kocham torebki. No i w tamtym roku dostałam torebkę od Elif i w tym roku dostałam torebkę, więc ta torebka na pewno poleci ze mną do Polski. Ja mam taką brązową kurtkę, więc będzie mi jak najbardziej pasowała. Pozwólcie, że ja sobie tutaj to schowam.
A jeżeli chodzi o Aleksa, to dostał autko sterowane od Elif. Zazwyczaj dostaje jakieś sterowane pojazdy. Weszliśmy też na szybko do LC Waikiki, bo ostatnio szukaliśmy dla Aleksa parasolki, małej, wiecie, takiej dziecięcej parasolki. Ja jak byłam sama, to widziałam parasolkę ze Spider-Manem i prawie ją kupiłam, ale coś mi tak nie pasowało i nie kupiłam. Następnego dnia pojechaliśmy z Serhatem i chcieliśmy kupić tą parasolkę. Okazało się, że jednak już niestety ich nie ma. Więc je kupiliśmy i coś mi tknęło, żeby właśnie z Elif podejść do LC Waikiki i zobaczyć, czy te parasolki są. I kochani, już Wam pokazuję. Kupiliśmy parasolkę, nie wiem, czy ona się w kadrze zmieści, najpewniej nie, ale kupiliśmy dziecięcą parasolkę z motywem Spidermana. Nasz Alex ostatnio ma uwielbienie co do Spidermana i dla mnie jest to strasznie dziwne, ponieważ Alex nigdy w życiu nie oglądał Spidermana, no jest to jeszcze, jest no za mało na Spidermana, ale jak gdziekolwiek widzi, to bardzo się ekscytuje, więc kupiliśmy mu ze Spidermanem parasolkę. Zabierzemy ją do Polski, bo też nie wiemy, jaka będzie pogoda, no ale jeszcze mamy sporo czasu do wylotu na święta, a u nas ostatnio w Bursie wiecznie pada deszcz, więc no jak najbardziej ta parasolka się przyda i daliśmy za nią bez jednego kurusza 300 lir, także Alex jest przeszczęśliwy. Teraz ją trochę pokryjomu zabrałam tą parasolkę, bo on w domu cały czas tutaj z nią chodzi. A ja kupiłam sobie skarpetki, takie dłuższe skarpetki do długich kozaków, bo ja zazwyczaj noszę stopki, a w kozakach te skarpetki mi spadają, więc kupiłam sobie takie fajne skarpetki z misiami. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj też jest miś, co prawda jest zapakowany. Czekajcie, odczepię to. Jest zapakowane, ale też jest miś. I za 3 pak skarpetek dałam 150 lir. Dzisiaj będę sama, mąż mnie zostawił. Ma kolację, motywacyjną kolację na zakończenie roku ze swoim teamem z pracy, więc będę dzisiaj sama. Alex idzie spać o 19:00, więc muszę się zebrać, bo już jest w pół do szóstej, a w domu mam totalny chaos. Nie jest brudno, ale jest dużo rzeczy porozrzucanych, więc wiecie, trzeba to po prostu ogarnąć. Wstawię nam też zupę na kolację, żeby Alex zjadł sobie przed spaniem ciepłą zupę. No i to będzie kolejny spokojny taki vlog, ale czemu mam ostatnio takie vlogi, to się za jakiś czas się dowiecie. Tymczasem ja idę ogarniać mieszkanie, żeby znowu było tak czysto i świątecznie, także muszę się trochę z tym zebrać i włączyć piąty.
I didn't cry when you and I said goodbye, but then you turned around and my tears hit the ground. I thought, damn, it's all so pretty, but oh so bittersweet, a bittersweet Christmas. I walked by all these windows, there was light, people laughing, drinking wine. I wished you were by my side, thinking, damn, it's all so pretty, but oh so bittersweet, a bittersweet Christmas. When it's snowing down and I close my eyes, my tears shine like diamonds in the night. 'Cause where there is darkness, there is also light. I know that I'll be fine this bittersweet Christmas. When it's snowing down, when it's snowing down, close my eyes, I close my eyes, shine like diamonds in the night. 'Cause where there is darkness, there is also light. I know that I'll be fine this bittersweet Christmas. This bittersweet Christmas.
Sobie książeczkę, dobra?
Mama.
Mhm. Kto po śniadaniu buźkę ci umyje? Kto w chowanego sprytnie się ukryje? Otwieramy?
Tak.
Kto?
Babcia.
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 Kto z klocków pomoże ułożyć ci wieżę? Kto kupi skarpetki i kto wszystko upierze? Kto?
Babcia! Kto o czystości zawsze pamięta? Bez czyich wypieków nie liczą się święta? Bez kogo? Babcia! Ciało, ciało, tak?
Bobby?
Kto ci objaśni przyrody sekrety? U kogo na ścianach wiszą twe portrety?
Podody?
Babcia! Powiedz babcia!
Podał!
Powiedz babcia Iza!
Ja?
Babcia Melek!
Moje.
Kto z tobą skarbami chętnie się podzieli? Kto włosy umyje, gdy jesteś w kąpieli? Kto umyje? Kto? Babcia! I teraz ostatnie. Kto buzi da w czółko i mocno przytuli? I ciepłą kołderką w łóżeczku otuli? Kocham cię, babciu. Powiedz kocham.
Kocham.
Kocham, babciu.
Babcia.
Jak Aleks idzie spać, to zawsze mam ochotę to zrobić. Położyć się i również iść spać. Ale każda mama wie, że nasza praca nie kończy się, jak dziecko idzie spać. Bo później jest jeszcze milion rzeczy, które trzeba zrobić. A teraz mamy vlogmas, więc jest jeszcze więcej rzeczy do zrobienia. Dobrze chociaż, że nie ma Serhata w domu. To nikt mi nie truje głowy. Więc mam dosłownie chwileczkę dla siebie, żeby odetchnąć. A później idę na dół edytować vlogmas. Ale powiem wam, że jakoś tak mnie głowa boli przez to ciśnienie, przez tą dziwną pogodę, więc może zadzwonię, poproszę męża, czy po drodze nie kupi mi jakiejś mocnej kawy z kawiarni. Skoro i tak jedziemy po drodze, to może by mi pomógł? Nie wiem, zaraz się go spytam. Muszę w ogóle zrobić świąteczne porządki w domu, bo mam taki bałagan w szafkach ciuchami, wiecie, szybko, szybko wszystko się wyciąga. Więc muszę ogarnąć sobie szafkę jutro może. Dam radę, to chyba nigdzie nie idę. Jutro jest dzień gotowania i sprzątania, także jutro zostajemy, kochani, w domu, nigdzie nie idziemy. Za to dzisiaj połowę dnia czekałam na Elif. Połowę dnia tak naprawdę czekałam na Elif, bo umówiłyśmy się z rana, a zabrała nas po 14. Zanim dojechałyśmy do galerii, zanim zjadłyśmy, to już mnie musiała odwieźć.
Bir şey al bize.
Co ty robisz tam? Oh, if there is like something which they hit to our car, I'm sending it to him.
Huh. Really bad they did. They hit this car.
Also, if I'm seeing something like old car, I'm sending her. Him.
Serhat w ogóle kupił nam kawę i mówię, mogę nagrać, że kupiłeś nam kawę, bo nawet się nie złapało. A Serhat mówi, a czemu nie nagrałaś, jak weszłam do domu? Mówię, co mam ci tak przed twarzą o kamerę ci mam dać? <laughs> Ja mam lata, ty co masz, Aśkę?
Mocha. And I will go drink at kitchen.
<laughs>
<laughs> At kitchen I will drink.
Czemu?
I'm not smoking.
Wiem. Przyjechał Serhat do domu w końcu, kupił nam kawę, a nawet nie musiałam mu mówić, żeby kupił kawę. Ostatnio tak mamy, że jakbyśmy nadawali na tych samych falach, dosłownie, że ja o czymś pomyślę i Serhat to zrobi, albo Serhat o czymś pomyśli i ja to robię. Ostatnio też tak było, że napisałam do Serhata, że zrobię pizzę. Nie, Serhat napisał, że zamówimy pizzę, a ja mu napisałam, że ja już właśnie zrobiłam ciasto na pizzę, więc będzie w domu. I to tak jakbyśmy sobie przesyłali jakoś podświadomie tą wiadomość. I jak dzisiaj poszedł Serhat, to mi się tak jakoś zatęskniło za nim. Zeszłam na dół, nikogo nie było, sama siedziałam, jak Alex poszedł spać. Ale w końcu wrócił i tak się najadł. Mówi, że tak zjadł dużo, bo było takie dobre i nielimitowane, że nie mógł ściągnąć swetra. <laughs> Tak, Aśka?
So.
You couldn't take clothes <laughs> that much.
Yeah, because I sweat.
Serhat mówi, rano jak ubierałem, to było okej, a teraz jest za mały ten sweter. <laughs> Ale mówię, no jak było dobre jedzenie, to warto było.
Because they bring this taste menu from everything I took a little, little to my plate.
Mi to przyniosły w kaskę.
Really little I took.
A teraz jak się czujesz, dobrze?
Bardzo dobrze.
<laughs> Można najadć się, to się teraz bardzo dobrze czuję.
Oh, they are doing Ottoman kitchen.
Ottoman Kitchen.
Yeah, at this place.
To co, kebab był?
Everything with red meat. There was also fasula. <laughs> And that's it, Ottoman kitchen. <laughs> I will not tell you anymore because I saw you were so sad about fasula.
Nie, nie, szedł. A jej ty chcesz? Kinder Bueno? <laughs>
Czekaj, ja muszę pytać to mój brzuch.
W brzuchu chcesz Kinder Bueno?
Nie. Mamy place?
W brzuchu masz miejsce na Kinder Bueno?
Chyba tak.
Białe Kinder Bueno. Alex się obudził, czegoś się wystraszył. He's scared, right? He's scared. I poszedł do niego Serhat i poradził sobie na piątkę.
Co?
Super, you take care of him.
No za co?
Ale ciężkie, nie? Heavy is.
No dla mnie nie.
15 kilo to jest dla Serhata nie ciężkie.
Nie, dla ciebie chyba.
Dla mnie tak. Zmęczony?
Nie tak dużo.
Nie? Głodny.
Why are you calling Milan?
Czemu nie? Serhat taki kochany, przystojny, ten anioł.
Ja. Chodź tu, idziemy.
Tam na tym kartonie pisało 3+, a ty masz 30. Nic.
Still bigger than 3, right? So I can try. They didn't put higher limit, they put lower limit. Woohoo! Oh my god. I crash. Czekaj.
Aleks jutro przyjdzie, zobaczy, powie, mama, nie działa.
Nic nie dało.
Nic się nie stało?
Chcesz zobaczyć?
Pokaż to. No Boże. Widzicie, Serhat może i nie dostał prezentu, to i tak podebrał Aleksowi autko i to tak zawsze wygląda. Aleks dostał na drugie urodziny od Elif helikopter sterowany i do dzisiaj się nim nie bawił, bo bawi się nim Serhat, jak Aleks śpi, więc tak to <laughs> właśnie wygląda. Ode mnie to będzie dzisiaj na tyle. Potrzebuję jakiejś dobrej energii, także wyślijcie mi dużo dobrej energii, muszę sobie podbić swoje morale. Tymczasem, jeżeli oglądacie do tego momentu, to dwie rzeczy. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, bo sporo osób dalej mnie nie subskrybuje. A dwa, w komentarzach zostawcie adwent, ale zanim skończymy, to Serhat chce wam coś pokazać.
Co to jest?
Pokaż.
Co? To jest inną samochód.
Też od Elif?
Tak, to też otwórz, ale Alex zepsuł.
Aleks zepsuł.
Zepsuł.
Także, jeżeli oglądacie do tego momentu, zostawcie w komentarzach.
Nie będę napisać na.
W komentarzu zostawcie adwent.
Jak Polish?
Tymczasem do zobaczenia i widzimy się oczywiście w jutrzejszym vlogmasie.
How to tell repair in Polish?
Naprawić.
'Cause I've been trying to tell you in every Way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Let it show.